Pokaż, czym to robisz.
Śrubokrętem. Co zrobisz z tym filmikiem?
Wstawię ci na Facebooka.
Okej, to dawaj. Pokaż jeszcze w jakim stroju to robię.
Dobra. Cały?
To jest majtek Irki.
No, Pela. Już prawie.
Mam nadzieję, że Flashu to zobaczy.
A co, podrywasz go?
Zmagania. Daga, jesteś dziewczyną kowala, nie rób siary. Jedna ciągnie w jedną, druga w drugą.
Dobra, ja już nie chcę patrzeć w swoje.
A może weź tak chwyć zębami? Może jak to włożę tam?
No, no, no. O Jezus.
Rafał nie byłby zadowolony.
No.
Z kamerą wśród kowali.
Wyciągnęłam.
Jaki biedny koń.
Ona tak lubi.
Tak?
Mhm. Je sobie trawkę. O, teraz będziemy nagle gwoździe. Ona. Proszę, jak mi tutaj przeszkadza trochę.
Proza? Nie, nagraj go też. On jest trzecim podkuwaczem, pomoże najlepszym. Tak się robi, co?
Chyba całkiem fajnie być kawalem.
Jest.
Teraz fuchę zabierzesz Rafałowi.
A niech może tak biega już.
I trzy, dwa, jeden!
Trzy, dwa,
Yeah!